Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 6 lipca 2025 roku. No i co, mamy nowy zestaw ogród stulecia za 1200 i mamy w nim nowego skina itemy, czyli Anthea za 800. Tak się tutaj prezentuje i styl Lego. Kapsuła kwitnienia za 300 i bojowe płatki za 800. I mamy kolejny nowy zestaw, butter za 1100. I mamy w nim psiernik za 800 i butter za 500. Te itemy nadal w sklepie. Apollo za 1800 wraz z takim kilofem. Błyskotliwa specjalistka za 800. Ametystowy kieł za 800. I mamy nową emotkę, czyli wolność za 300. Tak tutaj wygląda. Pustogłowy za 1200. Na haczyku za 500. Pewny strzał za 800. Kwitnący bukiet za 200. Buntowniczka za 1500. Skamieniały lotnik za 500. Anarchia za 1200. Siekierokwidator za 500. Powróciły kolejne skiny z Marvela, czyli Krukopool, Przypulanka i Pooluch Rybny. Marvel to samo. Powrócił pakiet podwójny agent i zestaw kilofów mroku. Squid Game nadal w sklepie.
Psychozestaw to samo. Superbohaterki nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Letni sklep nadal w sklepie. Luz to samo. Buty nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Ice Spice nadal w sklepie. Bruno Mars to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.